Marcowy chłód w Warszawie przecinał twarz Katarzyny Wiśniewskiej, gdy wchodziła przez główne wejście Złoty Smok Corporation. W wieku 28 lat, ubrana w skromny beżowy płaszcz i niosąc starą skórzaną teczkę, wyglądała dokładnie tak, jak planowała, jak zwykła kandydatka na pracę. Prawda była jednak zupełnie inna. Katarzyna była nową prezesą firmy, ale nikt oprócz Rady Nadzorczej o tym nie wiedział. Zdecydowała się przyjść incognito, żeby zaobserwować prawdziwą kulturę firmy przed oficjalnym ogłoszeniem swojego stanowiska. W eleganckim holu z marmurową podłogą panował poranny ruch. Katarzyna celowo nie poszła od razu do recepcji, tylko stanęła przy windach, obserwując zachowanie pracowników. To wtedy ją zauważyła. Weronika Kamińska, 32-letnia asystentka zarządu, była znana w firmie ze swojej arogancji i traktowania niższych pracowników jak śmieci. Miała na sobie drogi garnitur marki premium i niosła kawę w firmowym kubku. Gdy zobaczyła Katarzynę, kobietę w skromnym ubraniu, która najwyraźniej była nowa i nie znała zasad, jej oczy rozbłysły złośliwie. „Ej, ty!” zawołała Weronika, podchodząc do Katarzyny z wyniosłą miną. „Jesteś nowa praktykantka?” Katarzyna odwróciła się, zaskoczona agresywnym tonem. „Słucham? Pytam, czy jesteś nową praktykantką, bo jeśli tak, to powiem ci od razu. Tutaj mamy hierarchię. I takie jak ty”, spojrzała pogardliwie na skromny strój Katarzyny, nie powinny się krącić w głównym holu jak jakieś ważne osoby. Inne osoby w pobliżu zaczęły się zatrzymywać, obserwując sytuację. Katarzyna poczuła, jak jej policzki płoną, ale zachowała spokój. „Myślę, że jest jakieś nieporozumienie”, zaczęła. „Nie ma żadnego nieporozumienia”, przerwała jej Weronika głośno, ciesząc się z uwagi innych pracowników. „Widzę takich jak ty każdego dnia. Myślicie, że możecie tu przyjść w waszych tanich ciuchach i udawać, że należycie do tego miejsca?” Katarzyna spojrzała wokół siebie. Kilka osób filmowało telefonami, inni szeptali między sobą. Atmosfera robiła się coraz bardziej napięta. „Proszę pani, naprawdę myślę, że…” próbowała ponownie Katarzyna. „Zamknij się!” warknęła Weronika. „Zaraz pokażę ci, gdzie twoje miejsce.” I wtedy to się stało. Weronika celowo uniosła kubek z gorącą kawą i wolno, z sadystyczną przyjemnością wylała całą zawartość na Katarzynę. Ciemny płyn rozlał się po beżowym płaszczu, plamiąc białą bluzkę i spływając na podłogę. „Ups!” powiedziała Weronika z fałszywym współczuciem, ale z wyraźną satysfakcją w głosie. „Jakie niezręczne! Może teraz zrozumiesz, że takie miejsca nie są dla ciebie.” Hol zamilkł. Wszyscy patrzyli w szoku na przemoczoną Katarzynę, która stała nieruchomo, kawę kapającą z jej ubrania na marmurową podłogę. „Co tu się dzieje?”
Rozległ się głos z tyłu tłumu. Przez ludzi przecisnął się Jakub Nowakiewicz, starszy asystent zarządu, który właśnie schodził windą z wyższego piętra. Jego oczy rozszerzyły się, gdy zobaczył sytuację. Weronika! Zawołał z przerażeniem. Co ty robiłaś? Uczyłam nową praktykantkę dobrych manier, odpowiedziała Weronika z zadowolonym uśmiechem. Ktoś musi im pokazać, gdzie ich miejsce. Jakub podbiegł do Katarzyny, wyciągając chusteczkę. Czy wszystko w porządku? Tak mi przykro za... W porządku, przerwała mu cicho Katarzyna. Jej głos drżał z powstrzymywanej wściekłości. Wszystko w porządku. Ale nie było w porządku. Katarzyna patrzyła na Weronikę, kobietę, która właśnie ją upokorzyła przed całym hol pełnym ludzi, nie mając pojęcia, że uprzykrzyła sobie życie na najbliższe, no, prawdopodobnie na zawsze. Myślę, że powinnaś się przebrać, powiedziała Weronika z fałszywą troską. Nie możesz chodzić po firmie w takim stanie. To nie wypada. Katarzyna powoli skinęła głową, nadal nie ujawniając swojej tożsamości. Rzeczywiście, myślę, że powinnam się przebrać. Gdy wychodziła z holu, słyszała, jak Weronika śmieje się ze swoimi koleżankami. Widzieliście jej minę? Niektórzy ludzie naprawdę muszą się nauczyć znać swoje miejsce. Co Weronika nie wiedziała, to że właśnie popisała się przed przyszłą szefową i że jej miejsce w firmie właśnie zostało bardzo, bardzo zagrożone. Katarzyna wyszła z budynku, planując swój powrót. Następnym razem nie będzie już incognito. Katarzyna siedziała w swojej kawalerce na Pradze Północ, wpatrując się w poplamiony kawą płaszcz wiszący w łazience. Gniew buzował w niej jak wulkan gotowy do eksplozji. Przez 3 godziny próbowała się uspokoić, ale scena z holu ciągle odtwarzała się w jej głowie. Weronika Kamińska. Zapamiętała to nazwisko z tabliczki na jej piersi. Sięgnęła po telefon i wykręciła numer Henryka Kowalskiego, przewodniczącego Rady Nadzorczej. Henryk, tu Katarzyna. Musimy porozmawiać. Natychmiast. Godzinę później Katarzyna siedziała w prywatnej sali konferencyjnej na 25. piętrze, naprzeciw Henryka i dwójki innych członków rady. Miała na sobie zapasowy garnitur, który zawsze trzymała w samochodzie. Więc jak wyglądało twoje pierwsze rozpoznanie? Zapytał Henryk ostrożnie. Katarzyna opowiedziała całą historię, od momentu wejścia do budynku po celowe oblanie kawą. Twarze członków rady robiły się coraz bardziej poważne. Weronika Kamińska, powtórzył członek rady, pan Zieliński. Sprawdzę jej akta. Nie trzeba, powiedziała Katarzyna chłodno. Już wszystko o niej wiem. Pytanie brzmi, czy możemy przeprowadzić oficjalne przedstawienie dzisiaj o 15?
Dzisiaj? Zdziwił się Henryk. Ale planowaliśmy to na następny tydzień. Planowaliśmy wiele rzeczy, przerwała mu Katarzyna. Ale sytuacja się zmieniła. Chcę zobaczyć twarze ludzi, gdy się dowiedzą, kto jestem. Szczególnie pewnej osoby. Tymczasem w biurze Weronika Kamińska celebrowała swój sukces z koleżankami z działu. Widzieliście, jak uciekła? Chichotała, siedząc w swoim fotelu za biurkiem. Pewnie już pakuje swoje rzeczy i wyjeżdża z Warszawy. Jej asystentka, młoda Agnieszka Wiśniak, wyglądała na zaniepokojona. Ale Weronika, może była kimś ważnym, może powinnałaś sprawdzić kimś ważnym, prychnęła Weronika. W tym płaszczu z second handu? Agnieszka, czasami jesteś naprawdę naiwna. Jakub Nowakiewicz nie mógł skupić się na pracy. Scena z rana ciągle mu się odtwarzała. Coś w oczach tej kobiety, sposób, w jaki zachowała godność mimo upokorzenia. To go niepokoiło. Postanowił sprawdzić listę gości i spotkań na dzisiaj. Gdy przejrzał kalendarz prezesa, jego serce zatrzymało się na moment. Katarzyna Wiśniewska. Spotkanie wprowadzające. 15 pido. Poufne. O kurwa, wymruczał pod nosem. Kobieta z rana. To była nowa prezes, a Weronika właśnie oblała kawą swoją nową szefową. Jakub natychmiast pobiegł do biura Weroniki. Zastał ją wciąż opowiadającą innym o swoim bohaterskim czynie. Weronika, zawołał zdyszany, musimy porozmawiać. Natychmiast. Jakub, jeśli chodzi o tę dziewczynę z rana, zaczęła lekceważąco. Właśnie o nią chodzi, przerwał jej. Czy ty masz pojęcie, co zrobiłaś? Weronika zmarszczyła brwi. Pokazałam praktykantce jej miejsce. Jaki problem? Ona nie była praktykantką, ty idioto, wybuchnął Jakub. To była Katarzyna Wiśniewska. I co z tego? Nigdy o niej nie słyszałam. To nasza nowa prezes Weronika. Prezes! Oblałaś kawą dyrektorkę generalną. Sala zamilkła, jak makiem zasiał. Weronika pobladła. Jej pewność siebie wyparowała w sekundę. Co powiedziałeś? Wyszeptała. Słyszałaś doskonale. O 15 będzie oficjalne spotkanie wprowadzające. Wszyscy mamy się stawić w głównej sali konferencyjnej. Weronika chwyciła się za brzeg biurka. Nogi miała jak z waty, ale ona wyglądała jak zwykła. Jak zwykła co? Zwykła osoba? Myślałaś, że prezesi chodzą z koronami na głowach? Jakub potrząsnął głową z niesmakiem. Weronika, właśnie skończyłaś karierę w tej firmie i prawdopodobnie w każdej innej w Warszawie. Gdy Jakub wyszedł, Weronika osunęła się na krzesło. Jej koleżanki patrzyły na nią z mieszanką przerażenia i fascynacji. Co ja narobiłam? Wyszeptała. Agnieszka spojrzała na nią ze współczuciem, ale powiedziała cicho, mówiłam, żebyś sprawdziła, kim jest. O 14:45 cała firma zbierała się w głównej sali konferencyjnej.
Weronika siedziała z tyłu, pobladła i drżąca. Jej arogancja całkowicie zniknęła, zastąpiona panicznym strachem. O 15 zaś na podium weszła Katarzyna Wiśniewska. Miała na sobie elegancki granatowy garnitur i pewny siebie uśmiech. Wyglądała jak zupełnie inna osoba niż rano. „Dzień dobry”, powiedziała w mikrofon. „Jestem Katarzyna Wiśniewska, wasza nowa dyrektor generalna”. Sala eksplodowała szumem. Katarzyna spokojnie poczekała, aż ucichnie, jej wzrok omiatając tłum, zatrzymując się na moment na Weronice. Przez ostatnie tygodnie obserwowałam firmę z zewnątrz. Dzisiaj rano postanowiłam przyjść incognito, żeby zobaczyć, jak naprawdę traktujecie ludzi. Znów szum w sali. Niektórzy ludzie zaczęli się rozglądać, pamiętając poranny incydent. I muszę powiedzieć, kontynuowała Katarzyna, jej głos nabierał stalowej twardości. Jestem bardzo, bardzo rozczarowana tym, co zobaczyłam. Jej wzrok ponownie spoczął na Weronice, która wyglądała, jakby miała zemdleć. Ale o tym porozmawiamy indywidualnie. Na razie cieszę się, że mogę pracować z wami wszystkimi, z większością z was, dodała znacząco. Spotkanie trwało godzinę. Katarzyna przedstawiła swoje plany, odpowiedziała na pytania i zaprezentowała się jako kompetentna liderka. Gdy wszystko się skończyło, powiedziała: Weronika Kamińska, proszę zostać po spotkaniu. Sala opustoszała w ciszy. Zostały tylko Katarzyna i Weronika, która siedziała nieruchomo, jakby zamieniona w kamień. Więc, powiedziała Katarzyna, podchodząc bliżej, nadal uważasz, że powinnam znać swoje miejsce? Sala konferencyjna była teraz pusta, oprócz Katarzyny i Weroniki. Cisza była gęsta jak syrop, przerywana tylko odległym szumem ruchu z ulicy. Weronika siedziała sztywno na krześle. Jej twarz była blada jak ściana. Arogancka maska z rana całkowicie opadła, zastąpiona czystym przerażeniem. Pani prezes, wyszeptała w końcu Weronika drżącym głosem. Ja nie wiedziałam. Nie wiedziałaś? Przerwała jej Katarzyna, siadając naprzeciwko. Nie wiedziałaś czego? Że jestem człowiekiem, który zasługuje na podstawowy szacunek? Weronika otworzyła usta, ale nie wydała z nich żaden dźwięk. Pozwól, że ci przypomnę nasze pierwsze spotkanie, kontynuowała Katarzyna chłodnym tonem. Nazwałaś mnie praktykantką. Powiedziałaś, że nie powinnam się kręcić w głównym holu jak jakaś ważna osoba, a potem celowo oblałaś mnie kawą, żeby pokazać mi moje miejsce. Katarzyna wstała i zaczęła chodzić po sali. Czy wiesz, co było najgorsze?
Nie kawa, nie zniszczony płaszcz. To była satysfakcja w twoich oczach. Cieszyłaś się, że kogoś upokarzasz. Przepraszam, wybuchnęła w końcu Weronika, łzy napływające do oczu. Tak bardzo przepraszam. Nie powinnam była. To był błąd. Błąd? Katarzyna zatrzymała się i spojrzała na nią ostro. Weronika, to nie był błąd. To było celowe, przemyślane okrucieństwo. Robiłaś to już wcześniej, prawda? Weronika spuściła wzrok, co było wystarczającą odpowiedzią. Sprawdziłam twoje akta, powiedziała Katarzyna, siadając ponownie. 6 skarg od pracowników sprzątających, 4 od praktykantów, 2 od dostaw. Wszyscy opisywali to samo, arogancką kobietę, która traktuje ich jak śmieci. To nieprawda, próbowała protestować Weronika. Jest nagranie z dzisiejszego ranka, powiedziała spokojnie Katarzyna. 3 pracowników filmowało telefonami. Mam całą scenę, łącznie z twoim komentarzem o tym, że niektórzy ludzie muszą się nauczyć znać swoje miejsce. Weronika załamała się kompletnie, ukrywając twarz w dłoniach. Katarzyna obserwowała ją przez chwilę, potem westchnęła. Wiesz, Weronika, mogłabym cię teraz zwolnić. I prawdopodobnie powinnam, ale zamiast tego dam ci wybór. Weronika podniosła głowę, w jej oczach błysnęła nadzieja. Pierwsza opcja. Dostaniesz wypowiedzenie dzisiaj, z bardzo szczegółowym uzasadnieniem, które wejdzie do twojej dokumentacji kadrowej. Będziesz miała problemy ze znalezieniem pracy w jakiejkolwiek poważnej firmie w Polsce. Nadzieja w oczach Weroniki wygasła. Druga opcja, kontynuowała Katarzyna. Przez następne 3 miesiące będziesz pracować w charakterze asystentki w dziale sprzątania. Co? Weronika podniosła głowę gwałtownie. Będziesz pomagała ekipie sprzątającej, przynosić im narzędzia, robić to, co każą, za minimalne wynagrodzenie. Będziesz doświadczać tego, jak czują się ludzie, których tak bardzo pogardzasz. Katarzyna się wychyliła. A jeśli przez te 3 miesiące pokażesz, że naprawdę się zmieniłaś, że nauczyłaś się szacunku dla wszystkich ludzi, niezależnie od ich pozycji, dostaniesz szansę na powrót do swojego stanowiska. Weronika patrzyła na nią w szoku. To upokorzenie. Tak, zgodziła się Katarzyna spokojnie. Dokładnie takie, jakie zgotowałaś mnie dzisiaj rano i wielu innym ludziom przez lata. Jak się czujesz? Weronika milczała długo, walcząc ze swoją dumą. Masz 10 sekund na decyzję, powiedziała Katarzyna, patrząc na zegarek. Weronika przełknęła ślinę z trudem. Przyjmę drugą opcję. Dobrze. Jutro o 6 rano zgłosisz się do Barbary Nowak, kierowniczki działu sprzątania. Ona będzie twoją bezpośrednią przełożoną przez najbliższe 3 miesiące. Katarzyna wstała. I Weronika, jedna uwaga na temat tej sytuacji do kogokolwiek, jedna próba sabotażu, jedna przejawa twojej starej postawy i natychmiast dostajesz wypowiedzenie. Czy to jasne? Tak, pani prezes, wyszeptała Weronika.
Możesz iść. Weronika wstała chwiejnie i ruszyła do wyjścia. Przy drzwiach odwróciła się jeszcze raz. Pani prezes, czy pani naprawdę da mi szansę na powrót? Katarzyna spojrzała na nią długo. To zależy wyłącznie od ciebie. Wszyscy zasługują na drugą szansę, Weronika. Ale to jest twoja ostatnia. Gdy Weronika wyszła, do sali wszedł Jakub Nowakiewicz. Wyglądał na zdenerwowanego. Pani prezes, czy wszystko w porządku? Słyszałem krzyki. Wszystko w porządku, Jakub, powiedziała Katarzyna, czując nagle ogromne zmęczenie. Weronika dostała drugą szansę. Zobaczymy, czy ją wykorzysta. Jakub przysiadł na brzegu stołu. To było bardzo mądre rozwiązanie. Zwolnienie byłoby łatwe, ale to... Pokręcił głową z podziwem. To może naprawdę ją czegoś nauczyć. Mam nadzieję, westchnęła Katarzyna, bo jeśli nie, to przynajmniej będzie wiedziała, że miała szansę. A teraz co? Zapytał Jakub. Katarzyna spojrzała przez okno na Warszawę. Teraz budujemy firmę, w której każdy człowiek jest traktowany z szacunkiem. Bez względu na to, czy nosi garnitur za 5000 złotych, czy uniform sprzątaczki. To będzie trudne, zauważył Jakub. Najlepsze rzeczy zawsze są trudne, odpowiedziała Katarzyna z uśmiechem. Ale po dzisiejszym dniu wszyscy będą wiedzieli, że mówimy poważnie. Następnego dnia o 6 rano Weronika Kamińska po raz pierwszy w życiu zgłosiła się do pracy w uniformie sprzątaczki. Barbara Nowak, 50-letnia kierowniczka działu, przywitała ją sceptycznym spojrzeniem. No proszę, powiedziała Barbara. Sama Weronika Kamińska, ta, co to zawsze patryła na nas, jak na powietrze. Weronika spuściła wzrok. Wiem, że nie byłam miła. Miła? Prychnęła Barbara. Dziecko, ty nas traktowałaś jak śmieci, a teraz masz przez 3 miesiące robić to, co my robimy każdego dnia. Barbara podała jej wiadro i mopa. Zaczniesz od toalet na parterze. I żeby było jasne, nie będę cię traktować inaczej niż każdego nowego pracownika. Będziesz musiała na szacunek zapracować. Gdy Weronika klęczała przy pierwszej toalecie, czyszcząc podłogę, przez jej głowę przemknęła myśl o tym, jak często mijała ludzi robiących tę samą pracę, nie zauważając ich nawet. Po raz pierwszy w życiu zrozumiała, co znaczy być niewidzialną. I po raz pierwszy pomyślała, że może Katarzyna Wiśniewska miała rację. 3 miesiące później Katarzyna siedziała w swoim gabinecie, przeglądając miesięczne raporty. Złoty Smok Corporation przechodziła prawdziwą rewolucję kulturową. Nowe zasady szacunku wobec wszystkich pracowników, niezależnie od stanowiska, zaczęły przynosić rezultaty. Produktywność wzrosła o 35%, a liczba skarg spadła do zera. Zapukanie do drzwi przerwało jej myśli. Proszę! Zawołała. Do gabinetu weszła Barbara Nowak, kierowniczka działu sprzątania, prowadząc za sobą Weronikę Kamińską. Ale to nie była ta sama Weronika sprzed 3 miesięcy. Kobieta, która teraz stała przed biurkiem Katarzyny, Miała skromny strój, krótko obcięte paznokcie i pokorną postawę. Jej arogancka maska całkowicie zniknęła. Pani prezes, zaczęła Barbara, przyszłam złożyć raport o pracy Weroniki. Katarzyna odłożyła dokumenty i skupiła uwagę na nich. Słucham. Pierwszy tydzień był koszmarem, powiedziała Barbara szczerze. Płakała, narzekała, próbowała się wykręcać od pracy. Myślałam, że nie wytrzyma. Weronika stała z opuszczoną głową, słuchając każdego słowa. Ale coś się zmieniło w drugim tygodniu, kontynuowała Barbara. Zaczęła naprawdę pracować. Pytać, jak może pomóc. W trzecim tygodniu pierwszy raz podziękowała mi za cierpliwość. Katarzyna spojrzała na Weronikę. To prawda? Tak, pani prezes, odpowiedziała Weronika cicho. Te 3 miesiące zmieniły mnie. Nigdy wcześniej nie rozumiałam, jak ciężko pracują ludzie, których ignorowałam. Barbara skinęła głową. W zeszłym tygodniu jedna z naszych sprzątaczek, pani Krystyna, zachorowała. Weronika została 2 godziny dłużej, żeby posprzątać jej rejon. Bez płacenia, bez proszenia. Dlaczego? Zapytała Katarzyna. Weronika podniosła wzrok po raz pierwszy. Bo pani Krystyna ma trójkę dzieci i nie może sobie pozwolić na zwolnienie lekarskie. A ja po prostu chciałam pomóc. W gabinecie zapadła cisza. Katarzyna studiowała twarz Weroniki, szukając oznak fałszu, ale widziała tylko szczerość. Barbara, jakie jest twoje ostateczne zdanie? Zapytała. Starsza kobieta zastanowiła się przez moment. Pani prezes, przez 20 lat pracy widziałam różnych ludzi. Niektórzy się nie zmieniają nigdy, ale Weronika, spojrzała na nią z czymś w rodzaju szacunku. Ona naprawdę się zmieniła. To już nie ta sama osoba. Katarzyna wstała i podeszła do okna. Na zewnątrz Warszawa tętniła życiem. Ludzie spieszyli się do pracy, każdy ze swoją historią, marzeniami i walkami. Weronika, powiedziała w końcu, czy pamiętasz, co mi powiedziałaś 3 miesiące temu o znajomości swojego miejsca? Tak, pani prezes, i wiem, że to było okropne. A gdzie teraz uważasz, że jest twoje miejsce? Weronika zastanowiła się długo nad odpowiedzią. Myślę, że moje miejsce jest tam, gdzie mogę pomagać innym, bez względu na to, czy to znaczy zarządzanie projektami, czy czyszczenie toalet. Katarzyna odwróciła się od okna. W porządku, dostajesz swoją drugą szansę. Twarz Weroniki rozjaśniła się, ale Katarzyna uniosła rękę. Ale nie wracasz na swoje poprzednie stanowisko, przynajmniej nie od razu. Uśmiech Weroniki przygasł lekko, ale skinęła głową. Tworzę nowe stanowisko, koordynator relacji międzydziałowych. Będziesz pośredniczyć między różnymi działami, szczególnie dbając o to, żeby wszyscy pracownicy, od prezesa po sprzątaczki, byli traktowani z szacunkiem. Weronika patrzyła na nią w szoku. To znaczy, że twoja praca będzie polegała na zapobieganiu sytuacjom takim, jak ta sprzed 3 miesięcy. Będziesz moimi oczami i uszami Pilnując, żeby kultura szacunku, którą budujemy, była przestrzegana na każdym poziomie. Weronika milczała przez długą chwilę, próbując przetrawić te słowa. Pani prezes, dlaczego pani mi ufa? Po tym, co zrobiłam. Katarzyna usiadła z powrotem za biurkiem. Bo każdy zasługuje na drugą szansę, Weronika. Ale ty już miałaś swoją. To jest twoja trzecia i ostatnia. Rozumiem. Twoje pierwsze zadanie będzie trudne, kontynuowała Katarzyna. Chcę, żebyś przygotowała prezentację dla całej firmy. Opowiesz o swoim doświadczeniu z ostatnich 3 miesięcy. O tym, czego się nauczyłaś. Weronika pobladła. Przed wszystkimi? Przed wszystkimi. To będzie najtrudniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek zrobiłaś. Ale jeśli naprawdę się zmieniłaś, udźwigniesz to. Barbara poklepała Weronikę po ramieniu. Dam radę, dziecko. Wiem, że dasz radę. Tydzień później cała firma zebrała się w głównej sali konferencyjnej. Tym razem to Weronika stała na podium, drżąc lekko, ale z determinacją w oczach. 3 miesiące temu stałam w holu tego budynku i oblałam kawą kobietę, którą uważałam za niższą od siebie, zaczęła Weronika, jej głos początkowo niepewny, ale nabierający siły. Nie wiedziałam, że to nasza nowa prezes, ale prawda jest taka, że to nie miało znaczenia. Sala była cicha, jak makiem zasiał. Nawet gdyby była praktykantką, sekretarką czy sprzątaczką, nie miałam prawa jej tak traktować. Bo każdy człowiek zasługuje na szacunek, niezależnie od tego, ile zarabia czy jakie ma stanowisko. Weronika opowiedziała o swoich 3 miesiącach w dziale sprzątania, o tym, jak po raz pierwszy zobaczyła firmę oczami ludzi, których wcześniej ignorowała. Pani Krystyna ma 3 dzieci i pracuje na 2 etatach, żeby związać koniec z końcem. Pan Janusz, nasz ochroniarz, studiuje wieczorami, żeby zostać programistą. Pani Barbara kieruje działem sprzątania lepiej, niż ja kiedykolwiek kierowałam swoim zespołem. Jej głos się załamał. A ja przez lata patrzyłam na nich jak na powietrze, bo myślałam, że mój tytuł czyni mnie lepszą. W sali panowała cisza grobowa. Niektórzy ludzie mieli łzy w oczach. Dziś zaczynam nową pracę, kontynuowała Weronika. Będę pilnować, żeby nikt więcej nie czuł się tak, jak czuła się pani prezes 3 miesiące temu. Żeby nasza firma była miejscem, gdzie każdy jest traktowany z godnością. Weronika spojrzała w stronę Katarzyny. Pani prezes mogła mnie zwolnić. Zamiast tego dała mi szansę na naukę, na zmianę, na odkupienie. Podeszła bliżej do mikrofonu. Jeśli ktoś z was kiedykolwiek czuł się przeze mnie poniżony, przepraszam. Z całego serca.
I obiecuję, że spędzę resztę mojej kariery naprawiając szkody, które wyrządziłam. Gdy skończyła, przez moment panowała cisza. Potem Barbara Nowak zaczęła klaskać. Dołączyli do niej inni pracownicy, aż cała sala grzmiała oklaskami. Weronika zeszła z podium ze łzami w oczach, ale po raz pierwszy od miesięcy czuła się lekka. Po spotkaniu Katarzyna podeszła do niej. Jak się czujesz? Zapytała. Jakby spadł mi kamień z serca, odpowiedziała szczerze Weronika. Nie wiedziałam, jak bardzo potrzebowałam przeprosin. Katarzyna skinęła głową. To była odważna rzecz. Jestem dumna z ciebie. Pani prezes, czy mogę coś powiedzieć? Oczywiście. Tamtego dnia, gdy mnie pani oblała kawą, gdy ty mnie oblałaś kawą, poprawiła ją Katarzyna z uśmiechem. Racja. Gdy ja panią oblałam, myślałam, że pokazuję komuś jego miejsce, ale pani pokazała mi moje miejsce i za to będę pani wdzięczna do końca życia. Katarzyna spojrzała przez okno na Warszawę. Wszyscy mamy swoje miejsce, Weronika, ale to miejsce nie jest nad ani pod innymi. Jest obok nich. Miesiąc później Złoty Smok Corporation znalazła się na liście najlepszych pracodawców roku. W artykule szczególnie chwalono kulturę firmy i sposób traktowania wszystkich pracowników. Katarzyna siedziała w swoim gabinecie, czytając artykuł, gdy wszedł Jakub z kawą. Pani prezes, powiedział z uśmiechem, kawa podana z należytym szacunkiem. Dziękuję, Jakub, roześmiała się Katarzyna. A jak radzi sobie Weronika na nowym stanowisku? Świetnie. Wczoraj zatrzymała kierownika z IT, który krzyczał na praktykanta. Powiedziała mu dokładnie to, co pani powiedziała jej 3 miesiące temu. To znaczy, że wszyscy zasługują na szacunek, niezależnie od stanowiska. Katarzyna skinęła głową z satysfakcją. Czasami najlepszą karą jest druga szansa, a czasami, dodał Jakub, najgorsza kara okazuje się największym darem. Przez okno obserwowali Warszawę. Miasto pełne ludzi o różnych historiach, marzeniach i miejscach w hierarchii społecznej. Ale w Złoty Smok Corporation wszyscy mieli jedno wspólne – szacunek. I wszystko zaczęło się od filiżanki kawy wylanej w złości, która zamieniła się w lekcję pokory. Katarzyna uśmiechnęła się, pamiętając słowa, które kiedyś usłyszała. Nie ma lepszego nauczyciela niż własne błędy. A Weronika Kamińska była najlepszym dowodem na to, że każdy może się zmienić, jeśli tylko dostanie szansę i ma odwagę z niej skorzystać.